Dzień dobry, dzień dobry z pięknej miejscowości Lipiny, Niewitowo. Kolekcja przedmiotów pana Jarka jest tak bogata, że proszę państwa, wymagałaby opowieści na przynajmniej jeden dzień. Dzisiaj w skrócie wchodzimy do jednego z domków pana Jarka. Dzień dobry, panie Jarku, co pan robi?
Dzień dobry panu. A wie pan co, tak wziąłem stary przedmiot. Kiedyś był używany w dawnych czasach, w latach, no, chyba P R L-owskie, może jeszcze wcześniejsze. Akurat to jest y, przedmiot mego, y, mego taty pod kleszczem. Wyrabiano w niej chyba mąk, tak mi się zdaje. Nazywa się tołpa albo tupa. Po prostu chyba się kaszę tu wsypywało i
No, panie Jarku, wiele widziałem w województwie podlaskim zabytków, no ale taki przyrząd, taki po prostu egzemplarz to ciekawy, naprawdę.
no ciekawy, nie? To jakaś, widzi pan, taka dłubanka. O.
Miejscowość Lipiny, proszę państwa, gmina Hajnówka.
Tak. Gmina Hajnówka.